Asia Śledziona, dietetyk FitLineFood. Dzisiaj opowiem Tobie, jak rozpocząć zdrowe nawyki żywieniowe. Kochani, przede wszystkim pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie wszystko naraz. E, nie rozpoczynajmy od razu nawyków żywieniowych i aktywności. Skupmy się na pierwszej części, na nawykach żywieniowych. Jeśli chodzi o nawyki żywieniowe, sprawa jest prosta. Musimy w pierwszej kolejności ułożyć podstawowy schemat żywieniowy, który jest indywidualnie dopasowany do nas. Każdy schemat żywieniowy powinien mieć wszystkie grupy żywności. Nieważne, czy są uważane przez innych za bardziej kaloryczne, czy mniej kaloryczne. Każdy z nich posiada mikro, makroelementy, które są nam potrzebne do normalnego funkcjonowania. Powinny, ten schemat żywieniowy cały powinien posiadać wszystkie rodzaje witamin. Powinien kompleksowo odżywiać nasze ciało i przede wszystkim powodować, że nie jesteśmy, nie odczuwamy głodu, nie jesteśmy głodni, że nie mamy uczucia przejedzenia, że nie opadamy z sił, a wręcz przeciwnie, nagle stajemy się energetyczni, pełni werwy do tego, aby zmieniać siebie i zmieniać świat. Nawet do tego dochodzi. Pamiętajmy także o odpowiedniej liczbie, o odpowiedniej ilości wody, a także później dołączmy aktywność sportową, ale dopiero później, po około dwóch, trzech tygodniach, tak żeby organizm poczuł się bezpieczny i abyśmy mogli swobodnie wprowadzić aktywność, żeby tkanka tłuszczowa była bezpośrednio spalana. Kochani, trzymam kciuki, mam nadzieję, że traficie na odpowiednie osoby, które Wam pomogą ułożyć ten schemat, a gdybyście mieli problemy, to zapraszam do mnie. Asia Śledziona, dietetyk.